Dzień dobry, witam bardzo serdecznie osoby spod znaku barana. Zapraszam Was na czytanie na grudzień. Jaki ten grudzień dla Was będzie? Pamiętajcie, że czytanie jest kolektywne, czyli inaczej mówiąc ogólne. Nie każdy się w nim odnajdzie. No. Popłyną tutaj dla Was podpowiedzi, porady, wskazówki i w ten sposób traktujcie ten przekaz. I patrzymy sobie osoby spod znaku barana, grudzień 2024. Co tutaj u Was chce być powiedziane? Staniecie przed wyborem, przed jakąś decyzją. Będziecie się zastanawiać, co dalej robić w swoim życiu, jakie decyzje muszą w końcu zostać podjęte, żeby w nowy rok wejść zupełnie z inną energią. Wielu z Was będzie wyswobadzać się z jakiejś relacji, która ograniczała, która była toksyczna. Drogie baranki, może jesteście w jakimś romansie albo w jakimś związku wymagającym, który powoduje, że jesteście jak w tej klatce. Karty tak pokazują. Niektórzy z Was będą definitywnie odcinać taką relację ze swojego życia, ale to może być też przyjaźń, to może być też współpraca. Zadbajcie proszę o swój sen, bo karty pokazują, że tutaj to jest totalny deficyt snu. Nie wiem jak Wy sypiacie, jak Wy śpicie, ile Wy śpicie, jak to wygląda, ale według moich kart to nie wygląda za ciekawie i to nie będzie za ciekawie wyglądać. Trzeba tu zmienić jakąś rutynę, wprowadzić, zmienić coś, bo karty pokazują, że przemęczenie, wymęczenie i poprzez to Wasz układ odpornościowy też bardzo mocno może ucierpieć i jakieś tu może się choróbsko przypałętać, podziębienie, przeziębienie, gorsze samopoczucie. Chcielibyście bardzo, żeby Wasze jakieś życzenie się zrealizowało i spełniło. Chcielibyście bardzo, żeby los do Was się uśmiechnął i karty pokazują, jest to w możliwości. Jeżeli mocno w to, drogi baranku, uwierzysz, mocno będziesz tego pragnąć, przyciągać do swojego życia, to jest to w możliwości zrealizowania się. Przepraszam, już jestem. Więc no, kreuj, przyciągaj, myśl, a będzie Ci to dane. Karty pokazują. Dla osób wolnych, dla singli idzie do Was ktoś z uczuciem. Jest to osoba, która idzie tak jakby z Waszego otoczenia. Karty mi też pokazują, że finansowo to u Was w jakiś sposób może się polepszyć. Coś, jakieś nowe propozycje, dobre wieści płyną, coś tutaj finansowo idzie fajnego i pozytywnego. Może niektórzy z Was po prostu otrzymają jakieś finanse w postaci prezentu i tak dalej, ale coś tutaj idzie. Ja też widzę, że możecie otrzymać jakieś zaproszenie. Ktoś nagle może do Was odezwać się, kto się dawno nie odzywał i skontaktować się z Wami i po prostu chcieć spotkać się, zaprosić gdzieś, pójść na jakąś kawę, herbatę, cappuccino, pójść na jakąś pizzę, na jakiś obiad, na jakiś, nie wiem, być może lunch, jeżeli gdzieś za granicą mieszkasz i właśnie to gdzieś tam jest modne.
I w każdym bądź razie karty tu pokazują spotkanie z kimś dawno niewidzianym, niesłyszanym po latach, dużo też kontaktu przez internet, przez telefon. Tak to tu widzę i tak to tu czuję. Dużo też życzeń do Ciebie płynących, wiadomości, informacji, newsów, trochę też ploteczek, ale faktycznie podejmujesz, drogi baranku, decyzję odcinającą, nie chcesz już przy kimś być, nie chcesz już z kimś być, albo nie chcesz w jakimś schemacie toksycznym funkcjonować. Niektórzy z Was mogą przyjrzeć się swojemu życiu i zauważyć, co jest u Was uzależnieniem. I możecie tu bardzo mocno z jakimś uzależnieniem walczyć. Ale wielu z Was będzie kończyć jakąś relację, która nie rokuje na przyszłość. Dobre znaki podpowiedzi do Was płyną, przepraszam, znaki podpowiedzi, wskazówki do Was płyną i to jest coś dobrego. Propozycja pracy, zarobienia, dorobienia, jakiegoś stażu, jakiś staż tu mi się pokazuje, praca, nie jest to takie coś, wiecie, mega wielkie, ale zawsze gdzieś ten budżet trochę ratuje. Czas na stawianie granic, karty mówią, w grudniu warto by było stawiać granice innym osobom, które ją przekraczają w jakikolwiek sposób, ale również wyznaczaj sobie granice, bo możesz być osobą, która gdzieś nie wyznacza sobie granic, która gdzieś funkcjonuje tak trochę byle jak. Przyjrzyj się naprawdę, jak Twoje życie wygląda, jak Ty życie toczysz i zacznij coś w tym swoim życiu zmieniać. Dużo ploteczek, dużo informacji, dużo wiadomości. Karty mi też pokazują, żebyś, drogi baranku, nie wchodził w energię osądzania nikogo, bo możesz mieć taką potrzebę i tendencję w sobie, że będziesz kogoś nadmiernie oceniać. Nie rób tego, bo to automatycznie jakoś do Ciebie będzie wracać. To jakoś działa, funkcjonuje w Twoim przypadku na zasadzie lustra. Jak Ty będziesz kogoś oceniać, osądzać, automatycznie to do Ciebie będzie z otoczenia wracać i ktoś tak będzie Ciebie traktował. Teraz tak, niektórzy z Was będą mieli taką potrzebę w sobie trochę zniknięcia, zawieszenia się. Będziecie niektórzy z Was potrzebowali takiej przestrzeni tylko dla siebie. Pozwólcie sobie na to, jeżeli to będzie w możliwości. No dobrze. Jakaś tajemnica też zostanie odkryta. Albo Wy ją odkryjecie, albo ktoś nagle życzliwy pojawi się w Waszym życiu, jakaś chyba kobieta. Czuję, że to jest jakaś kobieta i powie Wam o czymś, czego Wy nie jesteście świadomi, o czym Wy nie wiecie. Co dla osób wolnych, co dla singli, jeżeli chodzi o grudzień, co tutaj dla Was, co dla singli.
Pokazuje mi się przyjacielska relacja, pokazuje mi się szczęśliwy singiel, jakiś moment nadchodzi w Twoim życiu i możesz się cieszyć, radować, ale to jeszcze nie będzie, Twoje serce będzie się otwierać na coś, na kogoś, jakieś fajne spotkania. Niektórzy z Was mogą mieć to poczucie w sobie, ok, witam miłość do mojego życia, ale to na razie na zasadzie przyjacielskich stosunków. Potrzebujesz kogoś ze swojego serca uwolnić. I jeszcze jesteś w jakiejś separacji, jeszcze kogoś nie przepracowałeś, drogi singlu, nie zapomniałeś o kimś i w momencie, kiedy to uczynisz, to automatycznie karty pokazują, może się nowy związek, nowa relacja stworzyć. Ktoś idzie, ale niby chcesz, ale jeszcze nie widzę tej gotowości w tobie, ale będziesz w pełnej euforii i radości, bo coś tutaj jest na rzeczy. Dla osób będących w związku, w relacji, jaki ten grudzień się zapowiada. No tak, a tutaj jakieś kłótnie, nieporozumienia, konflikty i karty pokazują, że będzie ciężko, będzie ciężko, jakieś sytuacje będą wychodzić na jaw, będziecie potrzebowali czasu. Nie podejmujcie decyzji pochopnie, byle jak, na szybkiego, przemyślcie każde słowo, które powiecie, bo ono może jak ten obosieczny miecz bardzo ranić, krzywdzić i odcinać. Chyba że będziecie pewni, że należy się komuś jakaś cięta riposta, należy się komuś jakiś ochrzan, tak? Ale tu w tych relacjach karty pokazują, no coś tutaj jest do przepracowania albo do definitywnego zamknięcia. Co jeszcze chce być Wam przekazane, jeżeli chodzi o grudzień? Planujcie sobie ten miesiąc, bo on może Wam szybko uciekać, bardzo kreatywny czas i to jak będziesz myśleć, tak będzie się realizować. Nie jedna gościna, celebracja i świętowanie przed Tobą. Masz być osobą silną, pewną siebie. No i też chciałabym Ci powiedzieć, że jakaś lekcja Twoja życiowa domaga się uporządkowania, przepracowania. Każdy z Was będzie wiedział, co to za lekcja. Nad czym warto by było, żebyś sobie jeszcze popracował w grudniu, żeby zamknąć ten rok, uzdrowić się, uzdrowić jakieś relacje, jakieś emocje, popracować nad swoim zdrowiem, tak? Nad swoją kreatywnością, bo ja nie wiem, czy ty czasem nie wchodzisz czasami w jakąś energię prokrastynacji. A no właśnie, mówię o tym, a to było pod spodem talii. Jeżeli zobaczyłam tą kartę, to tak właśnie mówię. Tutaj szybko się wypalasz, niby coś chcesz, masz apetyt na życie, masz pomysły, ale szybko się wypalasz i tak właśnie pomyślałam. Czy tu czasem prokrastynacja się nie pokazuje? Faktycznie pokazała się prokrastynacja. Moi drodzy, jeszcze macie właśnie lekcję życiową, to co powiedziałam wcześniej, do przepracowania, do uzdrowienia, do wyjaśnienia. No i bardzo mocno dzieciństwo, jakaś relacja chyba z mamą, ale niekoniecznie. Wewnętrzne dziecko, dzieciństwo i wszelkiego rodzaju rytuały uzdrawiające, oczyszczające. Otwieraj się na to. W grudniu rób sobie, pal sobie świeczkę.
w jakiejś tam intencji dla siebie. Ty będziesz wiedział, w jakiej intencji, jaką świeczkę. Ty to poczujesz, tak? I to jest taki miesiąc, w którym możesz naprawdę coś pouzdrawiać, emocje w sobie, relacje z innymi ludźmi, z innym człowiekiem. Dobry czas na wybaczanie, na uzdrawianie. I jakie przesłanie anielskie dla osób spod znaku barana na grudzień? Pozytywne myślenie. Patrząc pozytywnie na świat, wlewasz strumień energii w swoje myśli, słowa i czyny. Energia ta wyczuwana jest przez innych ludzi, którzy pomogą Ci w osiągnięciu Twojego celu. Anioły znają moc pozytywnego myślenia i będą Cię wspierać w Twoich zamierzeniach. To Ty wybierasz swoje myśli i nastawienie do świata. Skoncentruj się więc na miłości, pomyślności i sukcesie w każdej dziedzinie swojego życia. Dzięki pozytywnemu myśleniu poczujesz się szczęśliwy, zdrowy i spełniony. Afirmacja: jestem silny i pozytywnie nastawiony do świata. I tak właśnie Tobie tego życzę i marzy mi się, żebyś taką właśnie osobą był czy była. Wszystkiego pięknego, cudownego grudnia, uściski ślę, pozdrawiam, pa pa.